Ukraina, jak i Polska to są państwa słabe. Tak? Czyli Ukraina, proszę się nie gniewać, okazała się państwem słabym, bo bez pomocy wojskowej z Zachodu i bez pomocy finansowej z Zachodu nie mogłaby wojny prowadzić i nie mogłaby utrzymać swojej niepodległości. W związku z tym jest państwem zależnym od państw zachodnich i od ich woli politycznej. Okazało się też w toku wojny, paradoksalnie, że Polska też jest państwem słabym, pomimo tego, że jest państwem bardzo bogatym i społeczeństwo ma bardzo dzielne, to nasze elity polityczne absolutnie nie przekuły tego na siłę geopolityczną, nie dokonując stosownej reformy armii, systemu odporności państwa, nie mając projekcji siły, nie mając słabą biurokrację. Dlaczego Polska się okazała państwem słabym? Bo się okazało, że Polska nie podejmuje samodzielnie decyzji, tylko czeka, co zrobią Amerykanie, jeżeli chodzi o wojnę na wschodzie, jeżeli chodzi o wojnę i w ogóle eskalację, o różne rzeczy związane z rakietami.